Najlepsze i najgorsze źródła węglowodanów w diecie według dietetyka. W dzisiejszym filmie ocenię źródła węglowodanów pod kątem ich walorów smakowych, praktycznych i przede wszystkim zdrowotnych. Specjalnie dla Ciebie przeanalizowałem najpopularniejsze produkty i stworzyłem ranking, dzięki któremu już nigdy nie będziesz się zastanawiać, czy wybrać biały ryż, czy może makaron pełnoziarnisty. Usłyszysz same konkrety oparte o naukę, badania oraz obserwacje naszych podopiecznych. A dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, nazywam się Michał Wrzosek, jestem dietetykiem z ponad 10-letnim doświadczeniem, a moja metoda Respo pomaga już ponad 60 tysiącom osób schudnąć i osiągnąć wymarzoną sylwetkę. Jeśli Ty też chcesz w końcu zobaczyć efekty bez głodówek i bez wyrzeczeń, to link do współpracy znajdziesz w opisie do tego filmu. A teraz przechodzimy do konkretów. Tytułem wstępu zaznaczam, że chcę, żeby ten film był maksymalnie praktyczny, więc ustaliłem kryteria oceny. Po pierwsze, wartość odżywcza, pod którą kryje się zawartość witamin, związków mineralnych, błonnika i cukrów. Po drugie, dostępność i cena. I po trzecie, użyteczność w kuchni i praktyczność zastosowania. I po czwarte, smak, oceniany na podstawie opinii naszych podopiecznych w Centrum Respo. I na tej podstawie ocenię każdy z analizowanych produktów i dopasuję go do odpowiedniego poziomu w tier liście, by na końcu stworzyć dla Ciebie praktyczny ranking źródeł węglowodanów w diecie. Od najlepszego do najgorszego. Węglowodany są podstawowym źródłem energii dla człowieka. Dostarczają glukozę, która stanowi główne paliwo dla mózgu, układu nerwowego i erytrocytów, a podczas wysiłku umożliwia pracę mięśni. A dzięki zapasom glikogenu możesz biegać szybciej lub intensywniej pedałować na rowerze. Odpowiednia podaż węglowodanów jest też niezbędna do prawidłowego funkcjonowania przewodu pokarmowego, bo zawarty w nich błonnik pokarmowy wspiera pracę jelit i mikrobiotę jelitową. Do tego węglowodany mają znaczenie dla gospodarki hormonalnej i metabolicznej. Regulują wydzielanie insuliny i glukagonu, co pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi i zapobiegać hipoglikemii. EFSA szacuje, że dzienne spożycie około 130 gramów węglowodanów wystarcza do pokrycia zapotrzebowania mózgu na glukozę, ale normy najczęściej oscylują w granicach 45 do 65% energii całkowitej z diety, co w praktyce oznacza około 220-320 gramów węglowodanów w diecie przy 2000 kilokalorii. Do tego, choć nie ma konkretnej normy na spożycie błonnika, to najczęściej w badaniach wykazuje się, że podaż więcej niż 25-30 gramów dziennie wiąże się z lepszym zdrowiem. To, co jest ekstremalnie ważne, to fakt, że należy ograniczać spożycie cukrów prostych do mniej niż 10%. Co więcej, dane wskazują, że ograniczenie do mniej niż 5% przynosi dodatkowe korzyści. Niestety Polacy te normy znacząco przekraczają, a błonnika z kolei jedzą zdecydowanie zbyt mało, więc mam nadzieję, że po tym filmie to się zmieni. Na pierwszy ogień idzie pieczywo pełnoziarniste. Oprócz wysokiej zawartości błonnika ma też sporo witamin i związków mineralnych, w tym witamin z grupy B, magnezu, żelaza, cynku, fosforu czy manganu.
W badaniach naukowych spożywanie produktów z pełnego ziarna wiąże się z niższym ryzykiem cukrzycy, chorób układu krążenia, ryzykiem niektórych nowotworów oraz ryzykiem nadciśnienia. Do tego pieczywo kupisz w każdym sklepie, a cena jest zasadniczo niska. Jeśli weźmiesz to pod uwagę, a także jego praktyczne zastosowanie i wspomniane wartości odżywcze, to bezapelacyjnie zasługuje na najwyższą ocenę. Teraz idziemy w drugą stronę, czyli do białego pieczywa. Dokładnie tego, które Narodowe Centrum Edukacji Żywieniowej zaleca ograniczać. Z prostej przyczyny. Przy produkcji białej mąki usuwa się otręby i zarodki zbożowe. W rozrachunku końcowym jemy więc produkt, który ma mało błonnika, witamin i związków mineralnych. Tego typu pieczywo ma też wyższy indeks glikemiczny. A ocena całościowa to B. Choć sama kajzerka nie powala wartościami odżywczymi, to praktyczność, dostępność i cena podnoszą tą ocenę. Możemy też do pozornie średnio jakościowej bułki, którą kupimy w każdym sklepie, dodać wartościowe składniki i zrobić jakościowy posiłek. Kolejny produkt to makaron pełnoziarnisty. Tu w zasadzie mamy podobny case jak przy pieczywie pełnoziarnistym. Ma więcej witamin z grupy B oraz związków mineralnych niż zwykły makaron, a do tego bardziej nas syci. Z praktyki jednak wiem, że smakowo większość osób woli zamienić kajzerkę na grahamkę niż makaron pszenny na pełnoziarnisty. Ocena całościowa najwyższa możliwa. Dla porównania makaron pszenny ma wyższy indeks glikemiczny i nieco mniej białka niż pełnoziarnisty, ale to naprawdę niewielkie różnice. Jego ocenę podnosi jednak praktyczność. Na posiłek zawsze należy patrzeć całościowo, a do makaronu możemy dodać oliwę na zimno, łososia, pomidory w puszce, cukinię i mamy naprawdę fajny posiłek. I tak jak białe pieczywo w niektórych sytuacjach może sprawdzić się nawet lepiej. Ocena B. A co z białym ryżem? W porównaniu do makaronu pszennego ma jeszcze mniej błonnika, jeszcze mniej białka i witamin oraz związków mineralnych. Badania pokazują, że chudniemy więcej jedząc ryż brązowy niż gdy bazujemy na ryżu białym. Ocena całościowa C. Jak mawia klasyk, tragedii nie ma, ale szału też nie. Na pewno ocenę podbijać będzie dostępność, praktyczność i cena. Jego brat, ryż brązowy, oprócz tego, że jest mniej lubiany, to ma też dużo więcej witamin, związków mineralnych oraz błonnika. Czy są jakieś minusy? Okazuje się, że tak. Otóż brązowy ryż zawiera znacznie więcej arsenu niż biały. Na ten moment wydaje się więc, że raz na jakiś czas jest ok, ale codzienne bazowanie na nim naraża nas na stałą ekspozycję na arsen i raczej nie powinno być praktykowane. Ocena całościowa między B a C. Za samą jakość zdrowotną dałbym ocenę B, ale przez nieatrakcyjny smak daję dużego minusa. Zgadzasz się ze mną? Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. A gdy ktoś cię straszy fruktozą i odradza przez to jeść owoce, to przypomnij sobie mnie i zapytaj go, czy wie, czym różni się owoc od syropu glukozowo-fruktozowego. Owoce są absolutnie pożądanym składnikiem diety i nie powodują stłuszczenia wątroby, jak niektórzy twierdzą.
Co więcej, spożywanie owoców wiąże się z 18% niższym ryzykiem tej choroby. Co jeszcze o nich wiemy? Mają niską gęstość energetyczną, wysoką gęstość odżywczą oraz są źródłem błonnika i mnóstwa bioaktywnych związków z grupy polifenoli. Praktycznie wszystkie zalecenia mówią twardo. Jedz więcej niż 200 gramów owoców dziennie i dbaj o ich różnorodność. Im bardziej kolorowo na talerzu, tym lepiej dla Twojego zdrowia. Dane pokazują, że w jednym roku kalendarzowym prawie 6 milionów przedwczesnych zgonów można przypisać spożyciu owoców i warzyw poniżej 500 gramów na dobę. Ocena całościowa najwyższa. Owoce są po prostu must have na diecie, a niestety nawet połowa Polaków nie je rekomendowanych ilości owoców. A jak owoce, to czy soki też trafią na szczyt tego rankingu? Wiemy, że mogą zawierać całkiem sporą ilość antyoksydantów. Porównując szklankę soku pomarańczowego do całej pomarańczy, nie widzimy znaczących różnic poza błonnikiem. Do tego w świetle prawa soki nie mogą zawierać dodatku cukrów i innych związków słodzących, tylko cukry naturalnie występujące w owocach. I gdy porównamy sobie soki, nektary i napoje słodzone, to właśnie soki z perspektywy zdrowotnej wypadają najkorzystniej. Zatem czy sok może być stałym elementem diety? Tak, ale raczej maksymalnie 200-250 ml dziennie. A czy sok może zastępować owoce? Z 5 porcji zalecanych maksymalnie jedna porcja owoców stałych może być zastąpiona sokiem. Jednak to owoc zawsze będzie lepszym wyborem. Ocena całościowa B. Im dalej w las, tym ciemniej. Słodzone napoje gazowane, czyli zmora dzisiejszych czasów, to prawdopodobnie przez nie cały czas populacyjnie dostarczamy za dużo cukrów prostych. Napoje słodzone codziennie pije 11% Polaków, a badania są bezlitosne. Więcej niż 4 porcje napojów słodzonych cukrem to 140% większe ryzyko próchnicy, a także wyższe ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego, otyłości, udaru, choroby wieńcowej serca, a nawet 8% wyższe ryzyko zgonu. I ja wiem, że dla wielu osób są smaczne i łatwo dostępne, ale ocena całościowa to E. Ogranicz do minimum, a najlepiej do zera. Lepiej już zamienić je na alternatywy typu zero, a optymalnie pij wodę. Partnerem tego odcinka jest Mięsna Paczka. Mięsna Paczka oferuje ryby i mięso z certyfikowanych ekologicznych gospodarstw i hodowli. I to wygląda tak, że zamawiasz taką paczkę w kilka sekund przez internet, a kurier przywozi ją prosto do Ciebie do domu. Mięso jest już poporcjowane i zapakowane próżniowo. Jedzenie to nasze paliwo i nie warto na nim oszczędzać. Wolę mieć w swojej diecie mniej mięsa, ale jak już je jem, to chcę, żeby było smaczne i najwyższej jakości. A z kodem MICHAL10 macie minus 10% na pierwsze zamówienie. Teraz produkt, który często kojarzy się z odchudzaniem – wafle ryżowe. Mają średni lub wysoki indeks glikemiczny, niewielkie ilości błonnika i śladowe ilości witamin i związków mineralnych. Na pewno to praktyczny wybór i łatwy do zabrania w drogę, ale smakowo no nie zachwyca. Ja nie lubię, a wy? Ocena całościowa C. A co ze słodyczami? Często utożsamiamy je z cukrem, ale zasadniczo większość czekoladek, pralinek czy ciastek czekoladowych ma więcej kalorii z tłuszczu niż z węglowodanów.
Mimo to, poza pojedynczymi wyjątkami jak gorzka czekolada, słodycze nie mają w zasadzie żadnych wartości odżywczych. Oczywiście mogą one w modelu 90-10 stanowić te 10% diety, ale pod kątem walorów zdrowotnych, no to najgorszy możliwy wybór i poziom E. I cukier biały to taki sam syf. Poza aspektami energetycznymi i posłodzeniem herbatki nie wnosi nic dobrego do naszego życia i zdrowia. Cieszy mnie to, że populacyjnie jemy go już coraz mniej. Ocena całościowa zdecydowanie E. Ciężko znaleźć jakiekolwiek argumenty na plus, bo nawet jakbyśmy mówili o poprawie smaku potrawy, to przecież możemy skorzystać ze słodzika, który też posłodzi i nie dostarczy przy tym kalorii. Czy może w takim razie miód jest zdrowszy niż cukier? To pytanie, które grzeje prawie tak samo jak batalia masło kontra margaryna, zwłaszcza zwolenników miodu. Pod kątem zawartości witamin i związków mineralnych miód wypada korzystniej niż cukier, ale w praktyce zawiera tak śladowe ilości witamin z grupy B i witaminy C, że nic to nie zmienia w naszym zdrowiu. W przypadku makroskładników w miodzie znajdziemy około 80 gramów cukru, 20 gramów wody i około 0,3 grama białka. I choć ma mniej kalorii niż cukier, to łyżka miodu jest cięższa niż łyżka cukru i tym samym może dostarczać większej ilości kalorii. Jedna łyżka miodu to będzie nawet 80 kalorii, a jedna łyżka cukru to tylko 48 kalorii. Jaka jest zatem realna przewaga miodu nad cukrem? Miód w zależności od jakości i rodzaju może zawierać związki bioaktywne, w tym kwas chlorogenowy, apigeninę, kemferol, katechiny czy kwercetynę. Brzmi skomplikowanie, ale uprośmy sobie to do zdania, że każdy z tych związków może działać korzystnie dla zdrowia. A jak wypada miód w badaniach naukowych? No średnio. 50 gramów na dobę może podnosić poziom hemoglobiny glikowanej. Miód nie wpływa na profil lipidowy, ale może przynosić pewne korzyści w zakresie łagodzenia kaszlu i skracania czasu infekcji u małych dzieci. Co ważne, odradza się spożywanie miodu niemowlętom i dzieciom do 12 miesiąca życia ze względu na ryzyko zatrucia jadem kiełbasianym. Ocena całościowa między B a C. Teraz przestrzegam Cię już na wejściu. W sklepie obok siebie znajdziesz dżem opisany 100% polskich truskawek i obok dżem 100% owoców. Ten pierwszy ma zazwyczaj ze 30-40% truskawek w składzie, ale 100% polskich. Natomiast resztę stanowi cukier. To po prostu tani chwyt marketingowy. Ten drugi jest znacznie lepszym wyborem, bo faktycznie zawiera owoce bez niepotrzebnych dodatków. W procesie pasteryzacji dżem zyskuje na trwałości, ale traci część witamin wrażliwych na temperaturę. Warto przy ocenie również wziąć pod uwagę to, że gdy wybierzemy dżem nisko słodzony lub bez cukru, np. z owoców jagodowych, to będzie on źródłem błonnika, antyoksydantów i związków o działaniu przeciwzapalnym. W takim scenariuszu dżem staje się całkiem niezłym jakościowo produktem, trochę podobnym do soku. W niewielkich ilościach może być elementem diety, ale nie ma prawa zastępować owoców, które zawsze będą lepszym wyborem. Ocena całościowa? Jakościowy dżem z owoców jagodowych zasługuje na ocenę między A a B. Natomiast dżem, w którym przeważa cukier w składzie, zasługuje na ostatni poziom. Kolejna klasyka na polskim stole to ziemniaki, podstawowe źródło węglowodanów obiadowych.
Są bardzo dobrym źródłem potasu, mają też mniejsze ilości magnezu, żelaza, fosforu czy cynku. Do tego witaminy z grupy B oraz witaminę C. Na plus także kaloryczność, sytość i cena, ale muszę Wam coś wyjaśnić i zrobię to na podstawie niedawno opublikowanego badania w wybitnym czasopiśmie naukowym British Medical Journal. Naukowcy ocenili, jak ziemniaki wpływają na ryzyko cukrzycy, czyli problemu, z którym zmagają się miliony Polaków. Okazało się, że ziemniaki gotowane, pieczone i pire nie miały związku z rozwojem cukrzycy, natomiast frytki już to ryzyko zwiększały aż o 20%. Co więcej, zamiana nawet gotowanych ziemniaków na produkty pełnoziarniste to 4% niższe ryzyko cukrzycy. Wniosek dla Ciebie z tego jest taki, że ziemniaki ogółem są spoko, ale sposób, w jaki je przyrządzisz, ma ogromne znaczenie. Co więcej, pełnoziarniste węglowodany do obiadu wypadają lepiej niż ziemniaki, nawet te gotowane, więc ocena będzie wysoka, ale z całą pewnością nie taka jak dla makaronu pełnoziarnistego. Poziom A. Teraz zagadka. Masz na odpowiedź 5 sekund. Czy w talerzu zdrowego żywienia płatki owsiane wymieniane są z imienia i nazwiska? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, bo to jeden z najzdrowszych produktów. Płatki owsiane zawierają beta-glukany, które już w relatywnie niewielkich dawkach mogą obniżać cholesterol LDL, działać przeciwzmęczeniowo i korzystnie wpływać na glikemię. Co więcej, płatki owsiane mają więcej niż 7 gramów błonnika w 100 gramach, całkiem sporo magnezu, żelaza, cynku i witamin z grupy B oraz kilka związków bioaktywnych o potencjale prozdrowotnym. Osoby, które często spożywają produkty z owsa, mają 22% niższe ryzyko cukrzycy, 19% niższe ryzyko choroby wieńcowej oraz ponad 24% niższe ryzyko zgonu z jakiejkolwiek przyczyny. Serio, warto je jeść. Owsianka jest też wybitną bazą do dodania innych zdrowych produktów. Skyru, napoju roślinnego, owoców, orzechów, pestek. Wszystko to świetnie do niej pasuje. Ocena całościowa? No oczywiście, że najwyższa możliwa. A płatki typu Nesquik w skali Nutri-Score wypadają świetnie. A obiektywnie patrząc na skład, po pierwsze, jest mąka pełnoziarnista, po drugie są witaminy i związki mineralne, po trzecie mało soli i nasyconych kwasów tłuszczowych, a po czwarte nawet całkiem sporo błonnika. Z drugiej strony na drugim i trzecim miejscu w składzie cukier i syrop glukozowy. Dalej olej palmowy, sporo cukrów prostych, mało białka. Do tego dużo kalorii w przeliczeniu na 100 gramów i wysoka smakowitość sprawiają, że można je jeść i jeść. Nie sposób pominąć fakt, że tego typu produkty są kierowane szczególnie do dzieci i młodzieży, czyli grup, która kształtuje właśnie swoje nawyki żywieniowe. Z całą pewnością zamiana płatków Nesquik na płatki owsiane przyniosłaby potężne korzyści zdrowotne. I nie trzeba wcale z nich rezygnować, wystarczy zdrowy balans. Ocena całościowa coś pomiędzy D i E. Choć są produktem wysoko przetworzonym i należy je limitować w diecie, to nie da się ukryć, że w bezpośrednim porównaniu witamin, związków mineralnych i błonnika wypadają lepiej niż na przykład biały ryż. Teraz totalna podstawa diety. Zapamiętaj od dziś zasadę, że do każdego posiłku na słono dokładasz minimum 150 gramów warzyw.
Do tego druga zasada, im bardziej kolorowo, tym lepiej. Więc nie zamykaj się na pomidorze i ogórku w kanapce. Choć od tego oczywiście możesz zacząć. Warzywa mają bardzo niską gęstość energetyczną i jednocześnie bardzo dużą gęstość odżywczą. Dostarczają wielu związków o działaniu bioaktywnym. Na przykład w brokułach znajdziesz sulforafan, w szpinaku luteinę, a w pomidorach likopen. Idealną opcją jest jedzenie wielu warzyw i różnego rodzaju. A dlaczego? Właśnie między innymi przez bodźcowanie się różnymi związkami bioaktywnymi. Papryka – źródło witaminy C, marchew – beta-karoten, szpinak – foliany. Każde warzywo dokłada swoją indywidualną cegiełkę do lepszego zdrowia. Ocena całościowa najwyższa możliwa. Warzywa to podstawowy i niezastępowalny element diety. Kolejne źródło węglowodanów to owoce suszone, czyli zasadniczo owoce pozbawione wody. Dzięki temu z jednej strony stanowią bardziej skoncentrowane źródło energii, węglowodanów i składników mineralnych, z drugiej strony są bardzo kaloryczne. Co na to badania naukowe? Od 3 do 5 porcji suszonych owoców tygodniowo wiąże się z 24-65% niższym ryzykiem niektórych nowotworów lub polipów jelita grubego. Regularne spożywanie suszonych owoców to także niższe ryzyko cukrzycy typu drugiego i korzyści dla układu krążenia. Więc w umiarkowanych ilościach wypadają raczej korzystnie dla zdrowia. Do tego niektóre, na przykład śliwki, daktyle, figi mają też dużo błonnika, a to dodatkowy plus. Oczywiście musisz mieć na uwadze też drugą stronę medalu, czyli kaloryczność. Nie przesadzaj z owocami suszonymi, bo łatwo wsunąć całą paczkę na raz, a to kilkaset kalorii. Ocena całościowa A. Coś pomiędzy owocami świeżymi a sokami owocowymi. Tylko uważaj, bo na rynku możemy znaleźć oczywiście owoce suszone z dodatkiem cukru, a ja mówię tu tylko i wyłącznie o tych z dobrym składem. Kolejny produkt – drożdżówka. Czym jest? Ano to taki zlepek mąki, drożdży, mleka, masła, cukru, jaj i nadzienia. Oczywiście możemy zrobić taką drożdżówkę na przykład z masła z awokado, zamiast masła klasycznego. Ale no umówmy się, że populacyjnie takich drożdżówek ani nie robimy, ani nie kupujemy w sklepie czy w piekarni. Możemy też kupić drożdżówkę z całymi malinami czy jagodami w dużych ilościach i mieć potężną porcję błonnika. W drugą stronę możemy kupić gotową drożdżówkę za 3 zł z marketu z wyrobem dżemopodobnym, który błonnika na oczy nie widział. Więc drożdżówka drożdżówce nierówna. Czy drożdżówkę jemy, by zapewnić sobie jakość diety? No raczej nie. Zwykle jest to ten dodatek do diety, który w zasadzie 90-10 zawiera się w tych skromnych 10%. Natomiast oceniamy dziś twardo aspekty zdrowotne produktu, więc ocena całościowa to trudny orzech do zgryzienia. Jeśli weźmiemy naprawdę jakościową drożdżówkę, to ten aspekt dodatkowej porcji owoców jest pozytywny, zwłaszcza gdy są to na przykład owoce jagodowe. Wtedy dałbym takie mocne C. Z drugiej strony, gdy pod uwagę weźmiemy jakąś chamską drożdżówkę z budyniem z marketu, no to ciężko tu mówić o walorach zdrowotnych, więc tutaj dałbym D. A teraz czas na coś na słono. Chamska pizza. W takiej Giuseppe znajdziemy prawie 40 gramów tłuszczu, w tym 14 gramów tłuszczów nasyconych. Do tego aż 116 gramów węglowodanów i uwaga, 4,5 grama soli.
Czyli tyle, co powinieneś spożyć przez cały dzień. Bardzo mało warzyw potęguje kiepską jakość takiego produktu. Więc ja zdecydowanie nie polecam. Można by na siłę szukać argumentu, że przecież można dodać oliwę z oliwek, warzywa i wzbogacić tę pizzę, ale umówmy się, ona sama w sobie już ma 1000 kalorii. Ocena całościowa? No coś pomiędzy D i E. Z jednej strony dałbym twarde E, z drugiej strony tu chociaż jest trochę błonnika. Nie to co w cukrze białym czy napojach słodzonych. Dla porównania pinsa pełnoziarnista w porcji ma niecałe 600 kalorii, 10 gramów tłuszczu, do tego 97 gramów węglowodanów i aż 12 gramów błonnika, 23 gramy białka i tylko 3 gramy soli. A możemy jeszcze dorzucić dosłownie trochę pasaty pomidorowej, łyżeczkę oliwy z oliwek i pół mozzarelli light. I mamy posiłek 750 kalorii, który nasyci nas na wiele godzin. W porównaniu do Giuseppe niebo a ziemia totalnie. Oczywiście ta ilość soli nie jest idealna, bo jednak 3 gramy to dalej 60% dziennej normy, ale na tle takiej chamskiej pizzy to i tak duża przewaga. Dla mnie ocena całościowa A. Super produkt i sam bardzo lubię. Tego nie powiem z kolei o jogurtach owocowych. Tak, możemy znaleźć jogurty, które w składzie mają tylko jogurt, sporo owoców i ewentualnie fortyfikację witaminową. Ale umówmy się, to co wlatuje na polskie stoły najczęściej, czyli na przykład taka Jogobella, no to nie jest produkt wysokiej jakości. W Jogobelli truskawkowej znajdziemy 10% owoców, w tym sok truskawkowy z koncentratu, a nie wyłącznie truskawki. A na trzecim miejscu w składzie znajduje się cukier. W rezultacie dostajemy produkt, który w całym kubeczku dostarcza zaledwie 5 gramów białka i śladowej ilości błonnika. Związki bioaktywne? No nie bardzo. Tu praktycznie nie korzystano z całych owoców. Dlatego ocena całościowa to D. Na koniec strączki. Choć rzadko kojarzone z węglowodanami, to są ich znacznym źródłem. Mają niski indeks glikemiczny i dobrze sycą. Do tego są źródłem kwasu foliowego, żelaza, magnezu, witamin z grupy B. Częstsza konsumpcja strączków to dla Ciebie niższe ryzyko cukrzycy o 33% i 10% niższe ryzyko chorób układu krążenia. I pamiętaj, koncepcja zdrowego talerza też mówi o tym, by regularnie jeść strączki. Ocena całościowa oczywiście, że najwyższa możliwa. Bardzo zdrowy produkt na każdej płaszczyźnie. Warto. Podsumowując, tak wygląda ranking najlepszych i najgorszych źródeł węglowodanów. A jeśli chcesz zobaczyć ranking najlepszych i najgorszych słodyczy, sprawdź kanał Respo.